Nie będę owijać w bawełnę, mistrz kuchni ze mnie żaden. Swoje około studenckie doświadczenie w gotowaniu mogę oprzeć o kilka makaronowych i ryżowych klasyków, którymi staram się rotować podczas przygotowywania posiłków. Wszelkie wariacje na temat spaghetti zawsze są mile widziane, a przyrządzenie takiego chili con carne można uznać za wczesne przyjście gwiazdki. My nie mówimy tu jednak o meksykańskich pogodynkach, bo gwiazdką tu jest Tefal Cook4Me, wielofunkcyjny multicooker, który pomoże mi dziś w kuchennych rewolucjach. Za realizację odpowiada tu zaawansowany ekran LCD stanowiący centrum dowodzenia każdego z aspirujących i zaawansowanych kucharzy. To na nim znajduje się również interaktywna książka kucharska, synchronizująca się z aplikacją Tefal, dostępną na smartfonach z iOS oraz Androidem, a także domową siecią Wi-Fi. Po wyjęciu multicookera z pudła, otwarciu urządzenia i wypakowania z niego makulatury otrzymujemy główne urządzenie, przewód zasilający, przystawkę do gotowania na parze oraz 4,5-litrowy garnek. Gdy tylko połączymy się z siecią, sprzęt może poprosić o drobną aktualizację oprogramowania. Do czego to doszło? Zajmie ona chwilę, więc to świetny moment, aby pobrać aplikację Tefal z Google Play i pomyśleć o pierwszym daniu, jakie przygotujemy. Mój wybór tutaj będzie zaskakujący. Dlaczego padło na rosół? Zależało mi na tym, żeby przygotować zupę, bo sam ich nigdy nie robiłem. To raczej domena mamy i babci, które miały na to czas. Takie projekty zajmują nawet kilka godzin, a ludzie są dzisiaj zabiegani. No i to był też świetny grunt, żeby przetestować prędkość działania Tefal Cook4Me. Przepis w aplikacji zakładał pyszny, domowy rosół w pół godziny. Choć ostatecznie wyszła nieco ponad godzina, to i tak uznaję to za fenomenalny wynik. Tu warto wspomnieć, że Tefal Cook4Me wyświetla przy każdym z przepisów poszczególne kroki, więc nie trzeba wszystkiego robić od razu, tylko na spokojnie można się uczyć razem z aplikacją. W przypadku kultowej polskiej zupy najważniejsze są tu porcja rosołowa, włoszczyzna, czyli marchew, por, pietruszka i seler, a także woda. Warzywa z mięsem najpierw oczywiście myjemy, a samą włoszczyznę potem już obieramy. Cóż, niestety tak podstawowych czynności multicooker za nas nie zrobi, a szkoda. Potem do garnka wlewamy rozsądną ilość wody, tak maks do 3 litrów i wiem, najpierw powinienem był wrzucić tam warzywa. Teraz pozostaje kwestia przypraw. Ziele angielskie, kilka liści laurowych. Moją dodatkową inwencją była tu kostka rosołowa wzbogacająca smak oraz tak zwane ziarenka smaku, czyli kucharek, wegeta, nieważne jak to lubicie nazywać, chodzi o ten konkretny typ przyprawy. Mając gotową bazę wywaru, multicooker zgodnie z wybranym przepisem zaproponuje 30-minutowe gotowanie pod wysokim ciśnieniem. Nie jest to jednak do końca prawda. Kolejne 15 minut zajmie procedura podgrzewania urządzenia. Warto sobie ten czas dodać do każdej z potraw, chyba że gotujecie jednocześnie więcej niż jedno danie. To jednak dla nas dobrze, bo mamy więcej czasu na przygotowanie składników pod drugą potrawę.
którą wykonamy już za pośrednictwem trybu ręcznego. Zamykamy więc pokrywę, startujemy i przechodzimy do następnych działań. Podczas gdy rosół rodzi się na moich oczach, ja pokażę wam danie, które jest wynikiem wielu improwizacji i chęci odtworzenia jednej z moich ulubionych potraw azjatyckich, wielokrotnie serwowanych przez gdańsko-wietnamskie fast foody. Czego będziemy potrzebować? Na porcję trzech osób to będzie około 400 gramów piersi z kurczaka lub indyka w paskach, jednej papryki, jednej cebuli, cukinii, sosu sojowego oraz, najważniejsze, cynamonu i chińskiej przyprawy 5 smaków, którą łatwo dostać w tych większych supermarketach, nie będących Lidlem albo Biedronką. Tradycyjnie warzywa najpierw myjemy, a później kroimy na drobno. Z pewnością potraficie to zrobić lepiej ode mnie, niech moje popisy posłużą tu bardziej jako luźna sugestia. W międzyczasie mięso również myjemy, a potem w miseczce zalewamy lekko sosem sojowym i wsypujemy przyprawę 5 smaków. Lepiej z nią nie przesadzić, bo jest zaskakująco ostra. A w kompozycji mamy już przecież paprykę chili, o której zapomniałem wspomnieć na początku. Mieszankę mięsa, sosu i przypraw ugniatamy tak, by wszystkie składniki przeżarły się między sobą. Lada moment jesteśmy gotowi do działania. W międzyczasie rosół kończy się gotować, a multicooker przeprowadza jeszcze dekompresję niezbędną po działaniu na wysokim ciśnieniu. Warto zwrócić uwagę na ogromne ilości pary wodnej, a także pojemniczek, który gromadzi zbędny tłuszcz, zapobiegając zbędnym plamom i zabrudzeniom. Aby zrobić miejsce na danie główne, przelałem gotowy rosół do osobnego garnka. Makaron miałem już ugotowany wcześniej, więc potrawy spróbowałem i cóż, ja zawsze będę preferować odrobinę magii, ale i tak wyszło fenomenalnie, jak na rosół zrobiony w mniej niż godzinę. Wliczając to podgrzewanie i obieranie warzyw. Ja nie mogłem wyjść z podziwu, jak blisko ten rosół stoi jakością obok zupy gotowanej tradycyjnie przez moją mamę lub wcześniej przez moją babcię. Zanim jednak wrócimy do kurczaka w 5 smakach, musimy jeszcze nasz multicooker wyłączyć i wyczyścić. I nie mówię tu wyłącznie o umyciu garnka, a o zgodnym z instrukcją rozebraniu kilku ważnych elementów zestawu. Odkręcamy środkową nakrętkę, zdejmujemy pokrywę i osłonę pod pokrywą, a także osłonę zaworu wraz z znajdującą się w niej kulką. Każdą składową porządnie myjemy z płynem, wycieramy do sucha i ponownie składamy tak, aby multicooker mógł zostać ponownie użyty i być czysty. Mając formalności czyszczenia za sobą, znów włączamy multicooker i tym razem uruchamiamy tryb ręczny. W przypadku kurczaka w 5 smakach chodzi nam o smażenie, więc operujemy na otwartej pokrywie. Trybu pewien nie byłem, więc wybrałem średni, mając już jakiś plan działania w głowie. Tutaj już muszę w pełni panować nad operacją, więc jest to tryb dla lubiących pogotować w nieco bardziej klasycznym stylu. No ale dobrze, na początek wlewamy troszkę oleju i wrzucamy skrojoną cebulę wraz z papryczką chili. Gdy tylko cebula się zarumieni, dodajemy zamarynowane w sosie sojowym mięso. Po jego wyraźnym podsmażeniu dodajemy paprykę Ona też niech kilka minut się pogotuje i dajmy następnie dołączyć do imprezy cukinii. Tu warto dodać, że na początku 2023 roku koszt przygotowania kurczaka w 5 smakach dla 3 osób to około 40 zł, zakładając, że nie mamy żadnego ze składników w domu. A teraz najważniejsze, sos lub jak ja to lubię nazywać zaprawa. W osobnej kworcie dajemy kilka porządnych kropel sosu sojowego, cukru i z 200 do 300 ml wody. Jeżeli uznacie, że sos nie zalał wystarczająco warzyw i mięsa, możecie śmiało to powtórzyć. Wodę i tak można później wygotować oraz zagęścić, na przykład używając mąki. Co też poczyniłem, bo i gdy woda wyparowała, mi do szczęścia brakowało już tylko szczypty cynamonu. Jeżeli gęstość potrawy Wam odpowiada, możemy procedurę gotowania wyłączać, a kurczaka w pięciu smakach nakładać z makaronem na talerz. Słodko-słony smak tego dania sprawi, że zdecydowanie rzadziej będziecie odwiedzać azjatyckie knajpy z tanim jedzeniem. Tylko właśnie to, co wam pokazałem, to zaledwie próbka możliwości Tefal Cook4Me, gadżetu kosztującego 2299 zł. Urządzenie to dostęp do około 400 przepisów tworzonych przez Tefal oraz społeczność posiadaczy multicookera. Możecie gotować pod ciśnieniem, na parze, smażyć, a nawet zapiekać, jeśli wyposażycie się w dodatkową pokrywę Extra Crisp za 499 zł. Przede wszystkim jednak warto sobie zadać pytanie, czy gotujecie na tyle często, że taka oszczędność czasu mogłaby wam naprawdę się przydać. Jeżeli tak, 1/3 ceny Thermomixa zdecydowanie przemawia do rozsądku bardziej przy zakupie AGD tak ułatwiającego pracę w kuchni. Sam po tygodniu luźnych testów jestem zachwycony, głównie przez skrócony czas przygotowania dań oraz możliwość zajęcia się innymi aktywnościami, gdy multicooker gotuje w określonym czasie pod ciśnieniem. No i hej, zrobiłem swój pierwszy rosół w mniej niż godzinę. To stawia mnie znacznie wyżej w hierarchii kucharzy niż standardowe pomysły na spaghetti z Fixa. Do usłyszenia.